Wszyscy chcą, by tutaj powalczył o trzydzieste dziewiąte zwycięstwo. Zobaczymy, była już szansa w Sapporo. Skoczył sto trzydzieści dwa i pół metra. Trzy zwycięstwa ma na Wielkiej Krokwi. To jest jego skocznia. Już wystartował Hannu Lepisto i teraz trzeba trafić, a później lecieć, lecieć. Falują mu narty, ma wiatr pod narty. Fantastycznie! Adam Małysz! Adam Małysz! To jest klasa, to jest coś fantastycznego! sto trzydzieści osiem i pół metra, brawo, brawo, brawo! Co można powiedzieć? Można się cieszyć, dziewiętnaście noty i obejmie prowadzenie. Znokautował ich na razie. Kto odpowie? Adam, piękny lot, marzenie. Tak, ta pewność trenera, to było to, co chciałem, na to czekałem, ale my też, cała Polska, te dwadzieścia tysięcy. sto trzydzieści osiem, Adam Małysz, cztery punkty przed Sewerinem Freundem. Miał sporo odjęte.